Christopher Hackman w Furii, ostatni krzyk syna, gdy tajemnice rodziny wychodzą na jaw. Nie rozumiecie, co tam się działo, krzyczał w sądzie Christopher Allen Hackman, jedyny syn hollywoodzkiej legendy. Gdy sędzia odmówił kaucji, coś w nim pękło i cały świat po raz pierwszy usłyszał prawdę, którą przez lata skrywały mury rezydencji Hackmanów. Cisza, która nastała po odkryciu ciał Jeana Hackmana i Betsy Arakawy, była tylko początkiem. Tajemnicze nagrania, zapach śmierci, zaginione psy i jedno pytanie, czy syn naprawdę mógł zabić? Gdy media szalały, a sąd stawał się teatrem bólu i gniewu, na jaw zaczęły wychodzić skrawki rodzinnych tragedii, o których nikt wcześniej nie odważył się mówić. Ten materiał to nie tylko historia śmierci słynnego aktora, to kronika upadku rodziny, w której miłość ustąpiła miejsca milczeniu, a dziedzictwo stało się klątwą. Co wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami? Jakie sekrety ukrywała posiadłość Hackmanów? I czy Christopher naprawdę był jedynym, który znał całą prawdę? Syn Gene Hackmana wybucha w gniew po odrzuceniu kaucji przez sędziego. To była cisza rodem z głębokiego koszmaru, taka, która zapowiada, że coś jest nie tak. Świt dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Santa Fe, Nowy Meksyk, niósł ze sobą subtelny chłód, a złote promienie wschodzącego słońca malowały długie cienie na rozległym terenie posiadłości Hackmanów. Wspaniały, spokojny dom, przez lata symbol prywatności i harmonii, zdawał się być schronieniem od hałasu świata zewnętrznego. Jednak za wysokimi ścianami adobe i zacienionymi oknami kryła się niepokojąca tajemnica. Tajemnicze sygnały zniszczonej harmonii. Sąsiadka, drażniona nieustannie nasilającym się, nieprzyjemnym zapachem, w końcu zdecydowała się zadzwonić na policję. Ktoś dawno nie widział ani Gene Hackmana, ani jego żony Betsy Arakawy. Poczta zalegała przy furtce, a jeden z psów, czarny labrador o imieniu Oliver, milczał niepokojąco, jakby czuł, że coś jest nie tak.
To nie była zwykła cisza, była to cisza zwiastująca tragedię. Gdy funkcjonariusze z Wydziału Policji w Santa Fe przybyli na miejsce, nikt nie odpowiedział na ich wezwania. Po kilku bezowocnych próbach ktoś z oddziału zajrzał przez boczne okno. W mrocznym wnętrzu domu migotało tylko bladoniebieskie światło lampy korytarzowej, ale żadnych oznak życia. Wtedy zdecydowano się sforsować drzwi i wtedy wszystko się zmieniło, odkrycie, które wstrząsnęło społecznością. Wewnątrz posiadłości atmosfera była przytłaczająca, ciężkie, wilgotne powietrze przesycone było zapachem rozkładu. Na przestrzeni kilku pokoi odnaleziono ciała. Gene Hackman, mający dziewięćdziesiąt pięć lat, oraz Betsy Arakawa, licząca sześćdziesiąt jeden lat, leżały oddzielnie, już w zaawansowanym stadium rozkładu. Jeden z trzech psów został znaleziony martwy, natomiast dwa pozostały, wyraźnie wstrząśnięte, ale żywe, jakby przetrwały dzięki przypadkowemu dostępowi do przewróconej miski z wodą. To nie była spokojna, naturalna śmierć ukochanej gwiazdy. To był sygnał czegoś o wiele mroczniejszego, zaniedbania, skrywanych sekretów, a być może nawet przemocy. Tajemniczy gość i rodzinny rozłam, śledztwo szybko nabrało tempa. Przesłuchiwano świadków, przeglądano nagrania z kamer monitoringu, większość z nich ukazywała puste, ciche korytarze posiadłości. Jednak jeden z zapisów, sprzed kilku dni przed odkryciem ciał, ujawnił niewyraźną sylwetkę poruszającą się po tylnym korytarzu. Na nagraniu widoczny był Christopher Allen Hackman, syn, którego obecność w rodzinnej rezydencji była dotychczas owiana tajemnicą. Początkowo funkcjonariusze zakładali, że może tylko sprawdzał, jak się mają rodzice. Jednak kolejne zeznania wskazywały na głęboką przepaść w relacjach między ojcem a synem. Christopher, od lat unikający kontaktu, nie rozmawiał z ojcem od miesięcy. Plotki o narastających konfliktach, sporach finansowych i emocjonalnej alienacji zdawały się potwierdzać, że na rodzinnych fundamentach Hackmanów czaiły się nie tylko dawne urazy, ale i mroczne tajemnice.
Proces, emocje i dramatyczny wybuch. Gdy media zaczęły rozgłaszać tragiczne wydarzenia, cała sprawa przerodziła się w medialny spektakl. Na sali sądowej zapanowała nieznośna atmosfera. Reporterzy i obserwatorzy w napięciu śledzili przebieg przesłuchań. Sędzia Bruce Schroer, znany ze swojej stanowczości, nie zgodził się na ustąpienie kaucji dla oskarżonego, Christophera, którego nagrania, ze względu na jego nagłe, nerwowe zachowanie i tajemnicze oświadczenia, wywołały lawinę pytań o jego rolę w tej tragedii. W momencie, gdy sędzia ogłosił decyzję o odmowie kaucji, atmosfera eksplodowała. Christopher, z pozornym spokojem jedynie chwilowo maskującym wewnętrzny chaos, nagle wybuchł, uderzając pięściami w blat sądowego stołu, krzycząc niezrozumiałe, lecz pełne gniewu słowa. Jego gwałtowny atak, pełen rozpaczy i oskarżeń, był nie tylko reakcją na decyzję sędziego, ale także dramatycznym manifestem sprzeciwu wobec dawno tłumionych, rodzinnych urazów. Nie rozumiecie, nie macie pojęcia, jak wyglądał ten dom. Krzyczał, zanim został brutalnie powstrzymany przez funkcjonariuszy. Jego głos, pełen bólu i oskarżeń, zdawał się być krzykiem protestu przeciwko całemu systemowi, przeciwko tajemnicy, która zniszczyła rodzinę, oraz przeciwko cieniom przeszłości, które wciąż rzucały mrok na życie Hackmanów. Cienie przeszłości rodziny Hackmanów. Gene Hackman był postacią niemal mityczną. Wycofał się z blasku fleszy, unikając publiczności, po latach pełnych sukcesów na ekranie. Jego życie w odosobnieniu, u boku żony Betsy Arakawy, była ona niegdyś utalentowaną pianistką, a potem symbolem stabilności, miało być spokojnym schronieniem przed światem. Jednak prywatne życie gwiazdy okazało się być areną nieustannych napięć i skrywanych urazów. Christopher, jedyny syn z pierwszego małżeństwa, przez całe życie czuł się zmarginalizowany, żyjąc w cieniu ojcowskiej sławy. Konflikty o dziedzictwo, niejasności w testamencie oraz nieustające oskarżenia o zaniedbanie emocjonalne pogłębiały już dawne rany.
W miarę jak rodzina pogrążała się w milczeniu, kolejne szczegóły wychodziły na jaw, ukryte notatki, zniszczony telefon Betsy, zaledwie pojedynczy, pomarańczowy nitka przy framudze drzwi, wszystko to tworzyło obraz domu, w którym za fasadą spokoju kryły się mroczne sekrety. Odzyskane nagrania i zmieniające się śledztwo. Przełom nastąpił, gdy śledczy odnaleźli kluczowy fragment nagrania z systemu monitoringu. W siedemnastosekundowym materiale widoczny był Christopher, opuszczający dom tuż przed tym, jak cała rodzina znalazła się w centrum śledztwa. Jego ruchy, szybkie, zdecydowane, niemal mechaniczne, wskazywały na kogoś, kto wiedział dokładnie, co robi. Każda klatka tej tajemniczej sekwencji zdawała się krzyczeć o ukrytym zamiarze, a znaleziony w pobliżu klucz, F O B, z napisem C A Hackman, był ostatnim elementem układanki. Analizy dowodów, rekonstrukcje wydarzeń, zeznania świadków, wszystko to zaczęło wskazywać, że śmierć Gene Hackmana i Betsy Arakawy nie była przypadkową stratą z powodu wieku czy choroby, ale mogła być wynikiem starannie zaplanowanej zbrodni. Czy syn, przez lata osaczany i opuszczony, mógł stać się sprawcą? Czy głęboko zakorzeniona uraza i poczucie niesprawiedliwości doprowadziły do tragicznego finału? Proces, emocjonalne rozterki i społeczne echo, na sali sądowej napięcie sięgało zenitu. Oskarżony Christopher siedział w standardowym pomarańczowym kombinezonie, jego twarz pozbawiona wyrazu, lecz oczy, zimne i nieprzeniknione, zdradzały burzę wewnętrzną. Proces stał się areną nie tylko rozpatrywania dowodów, ale także dramatycznym widowiskiem, w którym splatały się losy rodziny, tajemnice, dawne urazy oraz pytania o to, czy dziedzictwo gwiazdy może stać się przekleństwem. Podczas przesłuchań prokurator, znana z teatralnego, ale precyzyjnego stylu, przedstawiła linię dowodową, nagrania, fragmenty maili, listy pełne gniewu i rozpaczy. Zeznania świadków i odkrycia kryminalistyczne rysowały obraz człowieka, który przez lata czuł się niewidzialny, a jednocześnie osaczony przez ojcowską sławę i zamkniętą rodzinę. W końcu, w dramatycznym momencie rozprawy, sędzia Schreier ogłosił decyzję o odmowie kaucji.
Gdy wybrzmiało to w sali, Christopher, który do tej pory milczał, eksplodował, jego krzyk pełen oskarżeń i rozpaczy wstrząsnął zgromadzonymi. Nie rozumiecie, co tam się działo. Nie macie pojęcia, jak wyglądał ten dom. Krzyczał, wywołując falę niedowierzania i strachu. Jego słowa stały się symbolem nie tylko osobistego dramatu, ale także rozbicia rodziny, której sekrety zaczynały wychodzić na jaw. Dziedzictwo, które rozpadało się na odcinki, Gene Hackman, wycofany od lat mistrz ekranu, który niegdyś olśniewał świat swoją charyzmą, zdawał się być człowiekiem, który świadomie wybrał ciszę zamiast blasku fleszy. Jego wycofanie było częścią świadomego planu ochrony prywatności, ale także, jak teraz się okazało, próbą ucieczki od nieuniknionych konfliktów rodzinnych. Jego decyzje, dotyczące zarówno życia osobistego, jak i rozporządzenia majątkiem, stały się iskrą zapalną dla tragedii, która rozgrywała się za murami posiadłości. Betsy Arakawa, o subtelnym wdzięku i nieugiętej elegancji, była osobą, która przez lata budziła zachwyt, a zarazem niepokój tych, którzy ją znali. Jej spokojna obecność miała symbolizować stabilność, lecz już po jej śmierci odkryto, że dom Hackmanów skrywał więcej niż tylko wspomnienia dawnej chwały. Ukryte dokumenty, niedokończone notatki, fragmenty listów i zapisy dźwiękowe, wszystko to zdawało się świadczyć o walce, która trwała w cieniu przez dekady. Nowe pytania i niewyjaśnione tajemnice, pomimo ogromu dowodów, nagrań, zeznań świadków, odnalezionych przedmiotów, cała prawda pozostawała nieuchwytna. Czy śmierć Gene Hackmana i Betsy Arakawy była wynikiem naturalnego procesu, tragicznego wypadku, czy może precyzyjnie zaplanowanej zbrodni? A przede wszystkim, jaka była rola Christophera w tym wszystkim? Jego milczenie, sprzeczne ze gwałtownymi wybuchami emocji na sali sądowej, budziło pytania, na które odpowiedzi wciąż pozostawały zamglone. Przeszłość rodziny Hackmanów zaczęła się rozwijać jak dobrze skonstruowany dramat, historia pełna sprzeczności, tajemniczych zwrotów akcji, głęboko zakorzenionych urazów i bolesnych rozczarowań.
Z biegiem czasu ujawniały się kolejne elementy układanki, zmienione testamenty, zakodowane wiadomości, zatarte ślady niedopowiedzianych rozmów, a nawet odnalezione fragmenty listów, w których Christopher błagał o uznanie i miłość, których nigdy nie otrzymał. Epilog, upadek legendy i narastająca ciemność, proces sądowy, choć pełen dramatyzmu i emocjonalnych wybuchów, był jedynie początkiem publicznego rozliczenia się z tragicznym losem rodziny Hackmanów. Wyrok, choć ostatecznie zapadł, nie zdołał rozwiać cieni, które od lat spowijały tę niegdyś doskonałą, hollywoodzką rodzinę. Pytania o prawdę, o to, co naprawdę wydarzyło się w cichych, mrocznych zakamarkach posiadłości, pozostały otwarte. Gene Hackman zostanie zapamiętany nie tylko jako wybitny aktor, ale także jako symbol życia, w którym nawet najbardziej błyszczące legendy mogą zostać przyćmione przez bolesne, rodzinne konflikty. Christopher Allen Hackman, syn, który od dawna żył w cieniu ojcowskiej sławy, stał się tragiczną postacią, człowiekiem, którego wewnętrzny ból i gniew eksplodowały w dramatycznym akcie, odsłaniając mroczne sekrety i rodząc nowe pytania o to, czy milczenie potrafi zabić równie skutecznie, jak każde słowo czy czyn. To opowieść o rodzinie, której blask przemienił się w cień, o tajemnicach, które stopniowo wychylały się z mroku, i o losie, który nie dał szansy na pojednanie. Wspomnienie o Gene Hackmanie i tragedii jego najbliższych pozostanie na zawsze ostrzeżeniem, że za fasadą spokoju kryją się sekrety, które potrafią zniszczyć nawet najbardziej pozornie idealne życie. Ta wersja, wzbogacona o dodatkowe szczegóły, przejrzyste akapity i dramatyczną narrację, ma na celu oddanie głębi emocji, napięcia i tajemnic, które owijały tragiczną historię rodziny Hackmanów.